Ile mam zrobić fragów na nich? dwadzieścia pięć? To z palcem w mordzie zrobię.
Do Mistrzostw Polski przede wszystkim.
Ale porobieni, kurwa.
<laughs> Elektronika ładnie tam po, podziabał.
Oś ty kurwa dzieciaczku.
Bity, bity jest.
Dawaj, dawaj Ilia, byczku.
O kurwa. On chciał mnie zrobić, tak? Tępy. Mały drań.
A, wait.
Dobrze, dobrze.
Nie ma kurwa wait.
Dobrze zrobiłeś, Kej.
User joined your channel.
O, Jenny, nie bądź na mnie zła, proszę wybacz mi szpero tubałka.
Dobra, daję stay. Ej, witam, witam!
Łe, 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 łe.
Ja od noga lecę.
Nie pokoje sprawdził, czysto jest na pokojach. Jeden góra, nad krótką.
Jeden pokoje chciał im flashować chyba.
Leży.
Albo...
No, możliwe.
Team Snake B, bomba jest.
Mam
O,
Jeden od nogę piknął.
noga.
dwa na pokojach, tak.
Od noga jeden z petką.
Zajął B, zajął B pokoje. K jest nad, pod krótką.
Od noga jeden cały czas. Z petką się dueluje.
Mocek jest na stary B S.
Gotuję.
Nie widzę na B.
Od nogę cofnął.
Mocek idzie od C T jak coś. K skrócił zamek, zabił typa.
Leży.
Mogli już zejść B. Jeden góra B.
A, jeszcze jeden.
Nie ma B.
Góra B.
Sandwich.
Góra B.
Góra.
Ej, jest sandwich gość, albo na sześć.
Kogo rozjeb?
No nie widzę go.
Góra cały czas.
Nie wiem, gdzie on mi się
Mocek trzyma dół.
Kurwa.
kurwa... O, heada mi dał od razu. Sandwich.
Nie, no czemu to nie weszło w heada, kurwa?
Góra wyszła.
Co oni w ogóle jak za pistol zagrali, kurwa?
No proszę bardzo, to jest pierwsza runda.
Każdy wszędzie. Od noga dwóch piknęło. Mogą mi podchodzić.
Pero na spokojnie, poproś o granat jakiś na nogę.
Ja jestem spokojny, odsmokowałem.
Może fleszyka chcesz?
Mocek może flashować.
Jeden leży.
Pokoje, pokoje czysto jak coś.
Mogę flash.
Kej ma krótką, Kej widzi Elkę.
Jest odsmokowany. O, wszedł mi w smoka. Dostaję, dostaję. Super.
Zajebiście Mocek.
Jeszcze jeden,
Jeszcze jeden.
Uważaj, mógł, mógł wejść na tor.
jeszcze jeden.
Flashuję Ivy.
Tak, magik.
On wychylił.
Wyszedł.
Wychodzi.
Wyszedł do noga.
Tory, tory, ten pol.
Na.
Narzędzia.
Trzymacie go. Kate trzyma tory.
Narzędzia. Moceczek.
Ja trzymam, trzymam tory.
Spokojnie, Paula.
Na młotku.
Wypalił się od noga.
Teraz.
Razem proszę, bez trolla.
Nice.
Dobrze, udało się.
Menia, menia, zajebiście.
Super runda.
Dobra, ja proponuję teraz zagrać ustawkę B i skrócić w ogóle i dużo, i smoke pod L K, smoke pod krótką, mało Olof. Tych dwóch z otwartego i trzech będzie B grało agro.
Daję smoka pod elkę.
Mogę iść górę z A W P B.
Daję palaka sandwich.
Możesz iść śmiało, śmiało, Szpero.
Dzięki, dzięki, trenerze. Ktoś się nie posłuchał, cholera jasna.
Wy tam defense na otwartym, proszę. Proszę o skupienie.
B P jeden. Dobra, ja ich mam. Czysto jest.
Zajebiście.
Bomba.
Paka Elka. Za szóstkę wychodził.
Ja po prostu wiedziałem, że sporo zabiję.
Cześć, cześć.
To bot pewnie, no.
Możliwe, że to bot, ale już przejęty pewnie został.
Cofam. Trzymam od nogę jak to.
Pomagają mu. Flash na Olof, na Meniasa.
O kurwa, ale molo zajebałem.
Leży.
Muszę uciekać, bo jętkera
Elka.
Zajebiście. cztery na jeden, na spokojnie, nie traćmy hajsu, ważna runda.
zrobię. Od nogi nie widziałem. Jednak już widziałem.
Zajebiście, zajebiście panowie. Pero wychodzi od razu na znak, pikuje L K i dwóch podjeżdża pod L K i flash na minutę czterdzieści.
O, dobra. I tu czterdzieści. Dobra, pamiętam.
Zrobił jeden czterdzieści.
Paula, zajmujesz się krótką, Paula krótką się zajmujesz.
O, dobra.
Dobra, ja zrobię jeden czterdzieści.
Okej, musisz flashować yy, Motkowi.
Mhm.
Daję goryla.
A ja dawać flasha jakiegoś?
Jeszcze raz, dawaj
Nie.
Poszedł.
fleszkę.
Wjebałem się tutaj.
Elka przyjęta.
Daj mi drabę ktoś.
Odnoga śpi jeden. O!
Dobra, odpuść
Odciąłem.
To bo!
Elkę, Mynio, odpuść razem. Elka jest.
Elka wyszedł. Olof.
Olof.
Patrzę na znaku. Brawo, brawo.
Dobra, zajebiście. Żółwiki, byczki. O to chodzi.
<laughs> Ja, skąd ty masz tyle energii?
Żółwik.
Jedziemy, jedziemy.
Żółwik.
Ja tu ledwo siedzę.
Dobra, Mynio ma zajęty res, powinien podejść pod B, od razu
Przybiłbym ci żółwia teraz.
No ja robię akcję.
ktoś mu fleszuje i zagrajcie dwóch w krótkiej i macie zagrać bliżej pokoi. Czuję, że pójdą B.
Pierdałem się w krótką. Krótki E.
Kto fleszuje Myniowi na B? Case fleszujesz.
Ja sobie sam.
No ja mogę.
To ja idę na odnogę w takim razie.
Nie, nie, Kej ci pomoże. Idź od nogę szpero i defensywnie tam.
Górą ktoś fleszowa.
Odpuszczaj, jak ci będą raszować.
Patrzę sobie odnogę tylko w sumie, ale kurwa.
Ja patrzę drabę teraz.
Na, na, wróć na info. Okej, bardzo dobrze.
Uważałbym B, T B H w tej rundzie.
I co, grajcie i to ja tak jak jest. Okej, gra na info B.
Patrzę ci K górę.
Odnoga sniper śpi.
Zajebiście. Spokojnie, szpero ma granaty. Na czas,
Tak.
Nie wszedł, o, wszedł jednak.
na czas. Oj, niepotrzebnie, niepotrzebnie.
Olof. Znaczy olej.
Olof. Kurwa, znam to skądś.
Jest dół jeden.
Na dolnej.
Ja na cycu.
Leży. No i pięknie.
No ładnie.
Zajebiście, zajebista runda.
Ale movement!
Dobra, Kej idzie górę, pikuje. Gracie, dwie A W P mamy czy jedną?
Dwie, dwie.
Dobra, to jedna A W P na dolną B i ustawka. Jak Astralis.
Ja mogę iść. Ja idę na dolną.
Dobra, Paula idź na odnogę, Mocek info sesji zbierasz na otwartym, co się dzieje.
O kurwa, dobra.
No to chyba będzie meczyk na YouTube'a, kurwa.
Ja siadłem na górze i...
Snax coachuje.
Kej na wasz kontakt zagra. Trzymaj smoka.
Ślepy jestem.
Smoke pięć sześć.
Ślepy jestem.
O, puściłeś?
Tak. Leży jeden.
Zajebiście, Kej zaraz pikuje.
Ale go zrobiłem, kurwa.
Dwa, dwóch.
E, Elka wyszedł.
Patrz.
Teraz dobra.
Mała, patrz. Le po nodze.
A W P L K, ściana i
Lipa. Ślepy jestem.
Ta, deska, no.
Ja się nawalam z nimi. Może nie tak, kurwa. No zajęli B S generalnie.
Jest na sesji, za sześć jest.
Na sześć.
No.
Jeden jest po A W P. Ej, masz flesza M T W zajebać?
Bomba elektryk.
Elektryk leży, ta, mam.
Daję.
Poszedł.
Blisko, kurwa. O. Nice try.
Aj, kurwa, nice try, nice try, dobra próba, dobra próba, żółwiki.
Aj, wyczuł.
Nie poddajemy się.
Jedziemy kurwa, jazda, jazda.
Od nogi nie widzę. Teraz od noga leży.
Rzuć na odnogę.
Dwóch
Smoke za sześć.
Pero, rzuć teraz odnogę.
Nie, nie, ja mam misję już, wiesz?
No widzę właśnie, niepotrzebnie zupełnie.
Spokojnie, spokojnie, bo to jest...
Nie słuchasz trenera, kara tam dwa tysiące.
No przepraszam, ale to już było za późno, bo już biegłem.
Prawda, zawsze można cofnąć.
To cofam.
Dwa tysiące dla Szpero T V to nie jest dużo.
Teraz już stój.
<laughs> Dobrze.
Patrzę tylko linię.
B, B zaskok dół.
Właśnie.
Celowa. Bomba.
Dobra, dobrze jest. Wyskakujemy, Paula, dawaj.
A W P wcelowana.
Już?
Za psem i standard.
Za psem. Kurwa. Ja jestem w S C, wiesz?
Masz jak sfejkować kurwa, że jestem M K też?
No nie.
Nie.
Mogę jedynie piknąć zero.
Cy- cyce. Strefnąłem i chuj w dupę.
Kurwa.
Kurde, moja wina, nie posłuchałem się trenera.
Dobra, pauzę daj, ja to muszę wytłumaczyć parę rzeczy z Grzegorzem.
Nie, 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 bez pauzy, zero.
Nie no,
Daj pauzę, daj
Nie, no
ale ja,
pauzę, daj
nie.
ja się ten,
pauzę!
Nie, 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 nie.
przy, moja wina, przyznaję się, bo nie posłuchałem się trenera, nie?
Daj pauzę, daj pauzę. No.
<laughs> Nie działa to.
Nie działa, nie działa.
Pauza, pauza, pauza!
Nie, co robić?
A jak to się robi?
Ja dałem. O.
Kurwa.
Kurwa, trenera się nie słuchają.
O nie, i teraz na następnej rundzie będziemy mieć pauzę, kurwa.
Chciałem tylko powiedzieć, że jakby Grzegorz skrócił od nogę jest to, by info, że jest czysto, byście wrócili na B i mielibyście ustawkę.
Alka.
To przez Szpero.
Dwa flesze od noga. Leci od noga. No nie mogę się skupić już, panowie. Zjebałem, no.
Wszystko przez, wszystko przez Szpera, bo jakby wtedy to była prosta sprawa.
No, teraz mamy minutę.
Oni wysłali jedną osobę na...
Teraz mamy minutę.
No teraz mówię właśnie. Nie przerywaj. Mówię właśnie, że jakbyś skrócił odnogę po tym fragu, bo on ewidentnie poszedł na odnogę sfejkować, tylko że tam się coś dzieje. Złapałbyś info, wrócilibyśmy szybko na B. To są podstawy C S A, Grzegorz. Ile ty grasz lat? No trzydzieści już będzie.
trzydzieści, trzydzieści prawie, tak, tak.
No właśnie, no, no.
<laughs> Znaczy ja znam, ale troszkę mnie poniosło, wiesz, tutaj poczułem taką świeżość i...
To ty nie znasz takich podstaw, no. No dobrze, rozumiem, rozumiem. Ja po prostu wiedziałem, że oni nie wyjdą, bo się boją ciebie na odwar.
I mój błąd, mój błąd tutaj przyznaję się do błędu.
Ale będzie lepiej, będzie lepiej. Eko chyba teraz to.
Teraz się postaram poprawić.
Idę na browara jak polski trener w piłce nożnej trzeciej ligi.
W sumie taki mecz teraz trochę. Nie no, Janusz, my potrzebujemy cię.
Miska dżungla.
A potrzebujecie?
Tak, tak, nie możesz iść na browara teraz.
Nie wiem.
Po meczu browar.
No dobra, dobra, dobra. Szybko na raz ochapłem. Standard.
Aplikuję górę bez.
<laughs>
<laughs>
Odnoga jest, odnoga jest. Potrzebuję broni.
Zagrajcie teraz. Nie, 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 Szpero, kup sobie M P dziewięć, wjeżdżasz, wjeżdżasz do tego. Chyba że masz drugą A W P.
Ja mogę zagrać A W P, on nie gra P dziewięć już.
Mam, no to mogę zagrać.
M P dziewięć i do krótkiej wjeżdżasz.
Ale gdzie mam wjechać? Do góry czy do krótkiej? Dobra, dobra.
Jak chcesz, możesz do, to flesza ci da K na pokoje i wtedy wjedziesz.
Mhm, dam ci, dam ci, no.
Zobaczymy. Na razie do krótkiej wjadę.
Wjedź do krótkiej, będziesz biegł to na flesza.
Daj flasha w L-kę jak masz. W sumie nie ma.
Dam najda, wiesz?
Nie może dać flesza.
Może pikować? Nie widziałem nic.
Dawaj,
Ty możesz
Daję flasha.
jazda, wjeżdżasz, wjeżdżasz!
dać flasha, dawaj.
To jest Elka.
Bomba. Bombę mam.
Pod, pod, pod B jeszcze jeden był.
Zajebiście.
Od noga i Elka.
Flasza dobra.
Sniper jeszcze nad pokojami. Dobre to było.
Jest dobra.
Zajebista, zajebista runda, nice, żółwiki.
Nice, nice, super zagryweczka, no.
Jedziemy, jedziemy.
Dobry fleczyk.
Idziemy razem.
Dojeżdżam tu.
Szpero, masz A W P?
Dziękuję.
Masz.
Mam, mam. Mogę iść górę, jeśli chcemy.
Dobra, nie, nie, idź od nogę z, z mockiem i zróbcie tak, smok pod elektryk, ty chowasz się tam mocek smoku, a ty szpero trzymasz przez szparę, przez smoka do lewej.
Wiem, o co chodzi, znam to, znam.
Tak, tak, znasz to dobrze, zajebiście. I wy tam y, ostrożnie y, z, z eski, proszę.
To rzucam tego smoka.
Elektryk.
Generalnie jest molo.
Pokoje, ta, pokoje czyste wygląda.
Jest szansa, że przejdzie.
Patrz tylko kanapkę.
Bo kurwa nic nie widziałem.
Chyba tam nie przejdzie.
Leży, cofam.
Pięknie.
Ale jest porobiony.
Flash teraz na mocka i on się przebija.
Dwóch pod B, jeszcze jeden pod
No, no, flash, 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 flash.
Leci flash do prawej.
B. Jeden pod B S.
Idę pod B.
Dobra.
Zajebisty magik.
Pięknie.
A, na teamplay, kurwa.
Zajebista akcja na odnodze.
Dobra, dobra, no.
Uwaga B, cofnij ktoś na rotację na B.
Teraz Elkę wyszedł.
Drugi był pokoje.
Mam Olof.
Jest y, pieniędzy sześć pięć.
Leży, leży.
Ja był
Pięknie.
Zajebiście.
pokoje z Diglą.
Łapię drabę. Jest drabie.
Pięknie.
A, no kurwa, jedziemy.
Dojebane, dojebane.
Albo nie.
Kurde, dwadzieścia pięć ciężko będzie, bo, bo nie widzę,
No, no dobra, ma teraz magiczny.
Dobra.
nie?
Dobra, dawaj.
Ja.
Pero, kupujesz smoka i moło, dajesz smoka sobie pod szóstkę i moło weskę na rotację, wyraszujecie B, a Mocek idzie z bombą na odnogę. Spróbuj mi zginąć, Pero, ja nigdy nie zginąłem z tego.
Przecież ja takie akcje to ja nie robiłem, kurwa, od dziesiątego piątego. Ale dałem.
Dobrze.
Tak.
Za psem i blisko.
Dwóch jest, dwóch jest.
Zgasili tego smoła. O.
Kurwa, szybciutko poszło.
<laughs> Idę do...
No, wchodź lepiej tam od nogą.
Dobra.
Zostaję felce. Nice.
Jeden za B S-em.
Nice.
Dwóch leży.
Spróbuj przeżyć.
Defa mieli, cholera.
Pikuję nic.
Od noga chyba?
A, od noga, od noga wyszedł. I S K tupał.
Zobaczyłem, co pokażesz, Grzegorz.
Wszystko zależy, jak wyjdzie sytuacja, wiesz? Będzie taka, że bez kawa może być ciężko.
A, zobacz.
Robisz to.
Zobacz, już masz ich.
Aj, dobra.
Ajajaj.
Dla. Piko jaskę.
Ja... Pit miał M K, bo Famasa teraz
Ja bym próbował...
Tak,
zabija.
Zróbmy tak, niech Szpero piknie S K, yy, dajcie mu flesza, ty dasz mocek, a wy...
Paula.
To Paula, Paula ma respa.
Paula, dobra, nie widziałem. Paula, piknij, ja wyle wylećcie z Elki. Jeden do Olofa, dwóch na pięć sześć.
Ja flashuję.
Dam tego innego fleszyka.
Dobra, tutaj.
Lecę na Olof.
Ja daję siódemkę.
Palę jeszcze znak na biegu.
dwa D.
O kurwa, sorry!
Biało mam.
Lipa jest.
Dobrze jest.
S K wybiegał do B S A.
Za sześć.
Sniper?
Nie, i na pięć. I blisko są dwóch jeszcze blisko.
No, przed.
Tak.
Prawej miał wyjazd.
Parę sandwich.
Nice.
Sandwich.
Jeszcze blisko, jeden na sześć.
Raz nasze, dwa nasze.
Na sześć robię lot.
Niko. Kurwa, moja wina, bo molo puściłem.
To jest kurwa.
Blisko.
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 To jest fiuta stanowiska.
Ajajaj. Słyszę wszystko, kurwa. To przypadek, wiesz? Tam kliknęło się.
No, wiesz, że to rundę tam przegrało, nie?
No ta, no. Takie błędy właśnie się zdarzają, nie?
Szpero A W P.
Jak ja mam W P teraz, jasne. Teraz to będzie chodzić.
Tak, idziecie pod B i Szpero dostaje flesza, wcelowujecie w S K, a wy robicie wyjazd. Kej zamyka z góry.
Dobra.
Kej refraguje olej jak będzie.
Ja idę wypchnąć, żeby dał smoka gość.
Nie no, Grzesiu, co tu pierdalasz?
No tak se rzucam, nie? Pago style to jest. Patrzę już na meskę.
Weźmy, weźmy, weźmy.
Chodnikiem, chodnikiem jedziemy, to jest.
Na psie? Na psie, na psie?
Góra.
Eska śpi.
Olej.
Jeszcze na psie cały czas.
Na psie zaraz. Nie wiem, czy draba nie.
Chodź, nie.
Na psie, nie wiem. Jakiś lag miałem w ogóle. Nie mogłem strzelić.
Baran mocny jest.
Mocno, no.
O, z psa nas skasował.
Dobra, na niego nie ma co wchodzić, ty.
No.
On, on nie gra B, chyba.
B, B.
B, to jest B player.
Dobrze, że już traina nie ma, to sobie pogra tam, kurwa, na psie kiedyś.
Tak. Małe śpi.
Przecież czwartka dół.
Oj, D F L-kę się pomóc ci, Mocek, wcelować coś.
Ja daję elektryk.
Okay, no i co ty robisz?
Pięć sześć nie ma, co?
Zająć go.
Nie.
To nie wyszedłem.
O, wyjechał.
Leżysz już.
Odjebałam. Wyjechał.
Jest pod drabą.
Zróbmy
Weź,
sto sześć śpi.
ja
nice.
Znak!
O kurwa.
Dwóch znak!
Nie ma go mają
Dobra.
Dobra, dobra.
palak jego.
Dwóch znak! S,
A, spalił chyba.
Uspokój się, uspokój się.
znaki za pięć.
Ja ciężko mam.
Zginął sprawa.
Ej, możecie wejść B, wejdźcie B, kurwa, ja to wyszedłem.
Znak za pięć jest.
Dajecie, jeden i dopiero kładź.
Tak, patrzę z chwilę. Za psem, standard.
Uważny tu.
Obity ostatni.
Coś tam dostał ode mnie.
Brawo!
Zajebiście, kurwa, jedziemy! Żółwik.
K T V!
Chyba zajebiście.
On Szpero T V! Ja pójdę do Elki z mockiem?
Mi się wydaje, że jak zmienicie tam <clears throat> git i smok za szóstkę jakby potem dał i do eski, to by było zajebiście.
Ja nie będę miał.
Ja wyjdę sobie kurwa po lekkim, lekkiej chwili.
Bo daję pięć sześć.
Mam flesza.
Chyba, że my nie będziemy.
Mogę ci dać siódemkę, albo dam po prostu.
Czekaj.
Podsmokowali. Poszedł.
Dostałem jakoś, nie wiem skąd, stary. Szóst, piątka był?
Elkę chyba chcą.
Wyjechał. Wyjechali, dwóch. P.
Jeszcze na pięć i L K. Nie chcę kolejnej dogrywki. Wygrajcie to. Paula czy Elektronik?
Nie.
Eskowy śpi.
Paula. To był ważny frag.
O, S K.
Dobra. Podjeżdżam summit. Mogę dać flesza. Daję. Daję
Temat, temat.
Dwójka.
Na trzy coś.
To dwa, trzy.
A W P dwójka.
Patrzę od nich. Do lewej.
Rwale emocje.
Na dwójce.
I góra.
Poczekaj.
Let's go w K.
Na dwójce i olej gdzieś chyba. Chuj!
Mogłeś to ujebać, ty. Jakbyś miał A K, to byś ich napierdolił.
Nie no, jak miało no da.
Mam.
Ty, ja idę B chyba. Czysto jest na odnodze.
Jebie mi to B.
O,
Leży L K.
To gość od nogi, idę do B.
Co ty pierwszy raz C S a grasz kurwa byku?
Złap mi górę.
Tak się ustawiłeś?
Łap, za trzy sekundy łapię. Za dwójki łapię.
A, odnoga czysto raczej. Wychylam L-kę. A don't kurwa C. Odnoga jeden.
Góra jeden wystryfował mnie.
Polaka za szóstkę.
Góra strajfował. Smoka dał. Ej, przyjmuję dół, mynio.
e, dwóch helka.
Odnoga jeden.
Cofam do otwartego, może ci wyjść górę. S K śpi sniper.
Sandwich, sandwich, sandwich.
Jeden będzie draba.
Idę od linii, mnie spalił, no. W górę wyszedł.
Sandwich B. Zabicie otwarty.
Olej gdzieś, ja do Eski biegnę.
Jeden na dwa macie otwarty. Szybki bieg.
Biegam na pełnej.
Wjeżdżam.
I ma zapięcie się jest.
Draba, draba, draba. I Elka, draba i Elka.
Patrzę drabę.
Łapię.
Elka patrzy ścianę, podejście tak jakby.
Elka za sześć.
Dojechał. Kurwa, tamten nie wychylał w ogóle. L K śpi, jeszcze jeden L K. Sniper L K przeskoczył.
Wyskoczył i za pięć jest.
pięć sześć.
Idę na linię.
Dostał za łupy chyba, to.
Ej, poszli na pięć.
Jednego zabiłem, nie? Z Elki.
Już, Olof, M T W, M T W, M T W, chyba go.
Patrzę drabę.
Za smokiem.
A W P Elki trzymała. Dwóch za szóstką i...
Jestem podchowany.
Patrzę za pięć.
Flash od noga. Od... Znak chyba podchodzi. Na szóste śpi.
Tego nie widzę.
A W P Elka była.
Ej, od noga chyba jeden.
To za M T W, M T W zginął.
Czekajcie chwilę.
Ty.
Na cycku.
Kładzie niby. Za pięć gdzieś sniper?
Sniper.
Sandwich albo coś takiego, no.
Pa- patrzę ci z paszy. Nice.
Zajebiście, jeszcze kurwa jedziemy z nimi.
Uratowane. Szperek.
Super. Pan na linię pewnie.
Kurwa, góra był.
Właśnie chyba go tak słyszeli, jak tupnął.
No właśnie też, kurwa, nie chciałem cię zwyzyć, ale kurwa.
Właśnie słyszałem, ej, ja słyszałem coś, ale już zwątpiłem. Ja kurwa, nie wiedziałem co.
To, to kurwa też się zrozumowałem, że jakiś jestem dzisiaj.
Pod B jeden pikował. L K.
Olof! Leży.
Super.
Ale shot, kurwa. Noga śpi sniper.
Ten był pokoje kiedyś.
Jeszcze od noga jeden.
Jakby...
Ja patrzę sandwich.
Od noga teraz mnie piknął.
Patrzę Elkę cały czas.
O, jeszcze jeden był.
Tak, dasz, daszka mnie zabijała.
Ta, odnoga.
Nice.
Super.
Sfejkujmy raz B i wyjdźmy z Elki, dwie osoby. Jazda. On tam spanikuje na B w chuj.
Trzech, trzech B, trzech B.
Za B S-em, tak.
I znak był, nie wiem, czy mnie widział.
Mała, mała, mała.
Jeszcze mnie najebała. Znak, znak.
Poczekaj.
No, no.
No, i wszystko. Jebać.
Zjebać dogrywki, jebać to.
O. W końcu.
Dziękuję Ci za oglądanie. Jak możesz, to zostaw suba. Szpero T V. Zapamiętaj.